Siemka ludziska, ja jestem Harry, pykamy sobie w Mount & Blade Ogniem i mieczem i w dzisiejszym odcinku jeszcze nie wiem, co będziemy robić. Na pewno się napierdzielać z tymi tutaj degeneratami. Bierzemy tego w obroty. Murza Enikej, Harry, rad jestem cię widzieć. Harry, wyzywam cię, by Bayezid Khan honor mógł odzyskać. Słucham. Nie zwykłem dwa razy powtarzać. Murza Enikej, podajcie się lub gincie. Tak będzie. Ile? Aha, 415, dobra. Zaatakuj wroga. Moi drodzy. Atakujemy wroga. Oj, ty piechotą tutaj, okej. Piechota niech tutaj stanie. Wy też tu. A konnica? Niech tutaj gdzieś stanie, ej. Dobra. Okej. Tak bliżej tych, albo gdzieś tutaj. Dobra. Okej. Dobra. Dobra, wy już możecie atakować. Tak. No dobra. Okej. Dobra. Dub mi dwa razy, ty. Okej. Znaczy, no ja czekam, aż dam rozkaz, panie. Dobra, tak. Atakować, no. Dwójeczka. Atakować. Moi drodzy. Dobra, no. Okej, tam konica się goni. Oni tutaj się gonią wszyscy. Dobra. Okej. Dupci. Ja już prawie ginę, a ja przez te rozkazy to ja prawie kuzia całe życie straciłem, no. Okej. Dobra. Ludziska. Więc lecimy. Tu też jakieś typo. Dobra. Ty. Tutaj jest ich więcej. Okej. Dobra. Tam jeszcze piechota.
Dobra. No patrz no. No patrz no. Dobre. Chodź tu. Dobra, mamy. Ty, od tyłu mnie już chciał jebnąć. Ty, okej. Dobra. Dobra. Okej. Dobra, kij z tym, no. Jedziemy dalej, no. Ty już piechoty lecisz, dobra. Tam jeden pitnął. No coś ciańcy są. Cianko, cianko, ludzie, bo to nie ma tak... Jeszcze ich więcej! Jak na stronę tutaj. Dobra, ten już, temu nie udało się spierdzielić. Dobra. No patrz, no. Dobra. Okej. Dobra. Tutaj konnica. Ty. Panie. Ty. Dobra. Okej. Mamy tych tutaj gnidy. Dobra, ten już spierdziela. Dobra, weź go. Ja tutaj wezmę tych. Dobra. Nie zdążył. Bierzesz go, tak? Dobrze. Ja lecę po innych. Dawać gnidy. Kurwa, na dwa fronty. Tu, tu, wszędzie akcja, ludzie. Żyć nie umierać. Tam ktoś walczy. Nie, nie to. Panie. Oj ty, oj ty, oj ty. Tylu was tutaj, ile mamy czasu. Kurde, wciul. Moi drodzy. Okej, tutaj, tutaj. Okej, wygraliśmy pierwszą rundę. Tak. Dobra. Gdzie oni są? Gdzieś tam. Są strzelcy? Chyba nie. Wy wiecie gdzieś tam, o.
Dobra. Aha. Pchnęliście, tak? Dobra. A idą, dobra. Przyjdźcie gdzieś tutaj. Dobra. Wy też. Okej. Wy też tam gdzieś bliżej. Dobra. Atakować. Atakować. Dobra. Dobra. Dobra, ty. Dobra, mamy to. Dobra. Coś tam my porobiliśmy. Pokierszowaliśmy tych gnidy, no. Tutaj oni tą bitwę przegrają. Dobra. Bele my mu dupliśmy. Przez okienko. Okej. Mohamed, tutaj twój oddział, pilnuj go ją konnych. Tam już nadatują następni. O ty panie. Strzelaj! Celnie! Celnie to ma być. Ty, wszyscy się rozstąpią jak morze, jak jada. Okej. Dobre. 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 No patrz no. Dobra. Okej. Dobre. Czulni mu. Okej. Dobre. Dobra. No ej. Dobra, on już pitnął. Więc lecimy. To tak nie może być, moi drodzy. Trzeba... Strzelanina, kurde, hałastra, wszystko. Moi drodzy. <clears throat> Więc... Tam ktoś się napierdziela. Kurde, ale ich grupa, ale hołota ty, na jednego. Na jednego. Na kurde. No. Okej. Dobre. Dobre zgranie, no. Żeby tak było zawsze, no. To by było fajnie. A mój. Dzięki. Dobre. Po czerepie, no. Dobre. Dobre. Ale nie uciekać. Dobra. Dawaj tego. Dobre. Tam jadą nasi wsparcie z dwóch stron i w kleszcze, no. Ale łupnij. No jeszcze raz. Jeszcze ktoś? Jak to tak, moi drodzy? Dobra. <clears throat> O, ty panie. Ty, tam ktoś. Tam, tam. Okej, jak się radzicie, widzę, że żyjecie. Tam kogoś gonią. Wszyscy tam jadą. No to lecimy, tak? Jak wszyscy, to wszyscy. Dobre. Wygrana, moi drodzy. Tak jest. Dobra, ludziska, tutaj już zakończę odcineczek. Taki króciutki dzisiaj. Jeśli się film spodobał, to duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem. Tam pod filmem oczywiście ma być szara, nie czerwona, został dzwoneczek, żeby być na bieżąco z filmami. Komentarz dam ci serducho. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.